Cześć! Praca terapeuty to niezwykle ciekawe zajęcie i dzisiaj chciałbym rozpocząć taką krótką wrzutkę, taki można powiedzieć nowy format. Jak bardzo proste działania gabinetowe mogą mieć niesamowity wpływ na Wasze zdrowie, samopoczucie i formę. I dzisiaj taki ciekawy przypadek Michała, który przyszedł do mnie ze skręconą czaszką, z głową, która była w silnej protrakcji, a okazało się, że muszę mu pomasować staw skokowy, żeby poprawić jego sylwetkę i ogólnie fakt, jak jest ustawiona jego głowa. Sprawdźcie ten ciekawy materiał, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Ja już Was pozdrawiam, dobrej zabawy, Marek Purczyński. Wyrostki sutkowe w tym momencie. Prawy wyrostek sutkowy, lewy wyrostek sutkowy. Czacha w ten sposób ustawiona, nie? Czy jest 10-15 stopni. Ja zaraz Maćkowi, bo <laughs> nie mówić jak się nazywasz, ale życie. Patrz, połóż się tylko na plecach.
Na plecach.
No. Rozpracuję prawą nogę i zobaczymy, co się stanie z tą szyją, nie? Tak możesz co innego powiedzieć. Tutaj piłeczkę se kupisz, to ci potem pokażę jak. I na piłeczce do lacrosse takiej będziesz sobie rozbijał tą stopę w tych miejscach. Tu czujesz, jaki jest temper, jak to napierdziela? Dalej, tu normalnie palce będziesz sobie przykładać. Dotykać za piętą, przed piętą, za kostką. Zobacz to, jak dotykam. A patrz to.
O!
O! Nie? O! Zobacz to.
No kurwa, to tak.
Poczuj tą, tu masz normalnie, słyszysz tego rzęcha?
No.
Rzęch taki jest, że ja dotykam, tu jesteś śliski, się nic nie dzieje, a tu masz tu, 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 tu.
Przeskakuje.
Tu chrapie coś.
Ała.
No patrz, będzie słychać. Jo.
Jezu. O!
To jest jego ścięgno w kostce, a powinno być tak.
To było okropne.
No. Ale teraz zobacz, jakie sobie wyrobiłeś jak dinozaur. Bo to nie jest tragedia, ty to zmienisz, stary, ty to zrobisz, że to będzie nowe ciało takie miękkie, ale co ci się nawyrabiało tutaj? Patrz, ja cię kręcę. Zegnij tą nogę. Patrz, zdrowa noga, fajna noga, tak powinno być. A zobacz, co tu wyhodowałeś. Tu by ci jeszcze chirurg powiedział, że masz raka albo coś, żeby ci chciał to wycinać, kurczę.
Co?
No żartuję, ale to wiesz, mięsień taki napięty, kurczę, patrz to.
Co to jest, Maciek?
O! I teraz patrz, jak ja go dotykam, a jak on reaguje, nie?
Tak. No.
I to nie wolno, najważniejsza rzecz, ty sobie oddychaj, bądź zrelaksowany.
Biedny. Mhm.
Najważniejsza rzecz jest taka w tym momencie, że ty musisz mi powiedzieć, ile ty jesteś w stanie wytrzymać. Ja ci nie przyszedłeś tu, żebym ci dubał palcem, kurde, w nodze, tylko żebyś to rozluźnił. Więc teraz jest ok?
No spoko.
Ale patrz, co się dzieje, aż się cały spociłeś prawie, nie? A zobacz, jak powinieneś to odbierać. Patrz, co ci robię. Wierzysz w to? Zobacz, to jest twoja lewa noga, a to jest twoja prawa noga, to jest takie samo doznanie powinno być. A co się w twoim mózgu dzieje?
No średnio, żeby było to samo.
No, nieprawdopodobne, nie? No chcesz, to daj w swój własny palec, to też żebyś poczuł.
Nie, no spokojnie, wiem.
Bo w czym rzecz? To musisz skumać. Te komórki są spierdolone. Brzydko można powiedzieć, albo nawet mądrze można powiedzieć. One nie czytają dobrze informacji, które są im wysyłane. Czujnik jest zepsuty, ma za niski próg i się za łatwo odpala.
Trzeba czujnik wymienić.
No trochę tak, bo jak go będziesz polerował ten czujnik, to tam ten czujnik odrasta, to jest to w sobie. Komórki się dzielą i się tworzą nowe, kurde, komórki w komórki, komórki w komórki. Mama, córka, mama, córka i się kręci. Więc z czasem, jak to będziesz rozmiękczał, to zacznie się przebudowywać i wymienisz. I patrz, najgorzej jest tu.
Dobra.
I teraz lecimy dalej.
Bardzo nie jest źle wcale, bym powiedział.
To jest kolano.
Tutaj masz taką bliznę i to się nazywa mięsień, mój drogi.
Też przeskakuje się.
Smukły. To.
Oho.
I teraz posłuchaj swojej nogi po tej stronie.
No to...
A czemu mówię posłuchaj? Bo
Znaczy ja czuję, że tak przeskakuje coś.
no, myślałem, że będzie czyszczało głośniej, a tu?
Szkoda. No.
A nic nie słyszę.
Nie, tu nie będzie czyszczało, bo bardzo, bardzo miękko. I to jest bardzo ważna część u Ciebie do rozbicia, rozmasowania. I to Ci pokażę, jak będziesz sobie siedział, to na przykład na łokciem własnym to będziesz rozbijał, albo jakimś masażerkiem to Ci pokażę, bo tu już nawet nie jest źle.
Mhm. Aha.
Skręconą kostkę miałeś, mój drogi.
No.
I ta skręcona kostka Ci skręciła łeb. Tak to działa. Bo zacząłeś No i co z
No to było w podstawówce.
Niebywałe.
tego? I właśnie wiesz co jest...
I bo to się wyrobi w średniej, że migrenę.
Tak, i to się wyrabia, bo to właśnie cały pan rodzi, nie że od podstawówki chory, tylko od podstawówki krzywo chodzisz, krzywo rośniesz, więc to wiesz, też nie będzie takie kurde, uo.
Mm, tak.
Ale tu jest makabra, co? Widzisz, jak palce nie przeskakują? Dobra, to już możesz ten, to już możesz tyle sykie, bo to do masażu.
Tyle?
No teraz wyrostki sutkowe przystawiam do łepetyny. Równo, łopaty równo, dupa równo. Starczy kostkę pomasować, żeby gość się nie garbił i